Jedna rzecz, która uratowała nasze noce z noworodkiem, to są tuliki. My mieliśmy okazję przetestować tuliki z dwóch różnych firm. Zaraz pokażę Wam je z bliska i powiem, czym się różnią. Pierwszym tulikiem, jaki testowaliśmy, był tulik z firmy Tulik. I co mogę powiedzieć, to to, że jest fajny materiał i pięknie zakończony zamek, że się nie wrzyna w karczek. Drugim tulikiem był tulik z firmy Sleepy. Tutaj materiał moim zdaniem jest jeszcze przyjemniejszy. Dodatkowym plusem jest dwustronny zamek, zarówno z góry, jak i z dołu, więc bobasa można przebrać w trakcie nocy, nie wyciągając go całego z tego tulika, więc to jest na pewno duży plus. Na minus jest wykończenie przy zamku. Nie jest źle, ale w tuliku było to lepiej wykonane. I z takich różnic to na pewno ten ze Sleepy jest bardziej rozciągliwy. Jak najbardziej mogę polecić Wam obydwa, natomiast osobiście bardziej skłaniam się do tych ze Sleepy ze względu na ten podwójny zamek. Dajcie znać, czy Wasze dzieci lubią tuliki i z jakich firm Wy testowaliście. Miejcie się fajnie i do zaś. Pa!